Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy, zhejtowali nam w TVN-ie zdradzieckiego pulpeta Sławomira Mentzenka. Słuchajcie, on nam tyle daje radości, tyle prawdy nam daje. Ojejku, nasz wielki zdradziecki pulpet, słuchajcie. Okazuje się, że miał dziadka w Wehrmachcie, bo tak powiedział TVN. No miał dziadka w Wehrmachcie, czy pradziadka, tak powiedziała Monisia nasza Olejnik, resortowa stokrotka. Widzicie, dziadek w Wehrmachcie, Sławek Mentzen, wielki Polak, który jak było w Sejmie tam głosowanie dotyczące zakazu promocji idei czerwono-czarnych, to on generalnie rzecz biorąc się sprzeciwił. On się bał zagłosować, słuchajcie, za wprowadzeniem tego zakazu, bo się bał, że czerwono-czarni zrobią mu krzywdę. No to jest wielki Polak. No to ja myślę, że tak. No bitcoiny, prawda, są fajne. Kariery Sławka Mentzena są też fajne, interesy są też fajne. Byleby sobie nie zaszkodzić. No i teraz, słuchajcie, jest wielka afera, bo Monika Olejnik skłamała w TVN-ie.
Ten transparent, który niósł Sławomir Mentzen, że Berlin się upomina o Donalda Tuska.
On to niósł? Ja widziałem ten transparent.
Tak, tak.
No to jest absurdalne. Nie wiem, czy po polsku, czy ta polszczyzna jest taka właściwa. Natomiast wydaje mi się, że to w ogóle jest palenie flagi Unii Europejskiej, noszenie transparentów ad personam atakujących premiera pokazuje słabość tych, którzy to robią.
Ale jeszcze niesie to pan Mentzen, który ma korzenie niemieckie, bo jego dziadek, przecież tam pradziadek był w Wehrmachcie, więc to jest...
No, nazwisko nie jest, do tego nie wiedziałem, ale nazwisko też nie jest szczególnie piastowskie.
I Grzesio Schetynio, nasz wspaniały Grzesio Schetynio, to marzył swego czasu o tym, że zrobi karierę jak pan Donald Tusk. <laughs> Słuchajcie, promowany przez Anielę Merkelównę, sympatyczną koleżankę, prawda, komunistkę starą z czasów NRD. Ona w latach 70. to tam bojówki takie komunistyczne w NRD organizowała, że ho, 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 ho! To wszystkie tutaj zrywy narodowościowe w naszym kraju w porównaniu z wyczynami Anieli Merkel to są nic nie warte, bo Aniela Merkel potem poznała jeszcze pułkownika KGB, Władimira Putina, i finansowali razem pana Donalda, potem promowali pana Donalda w Brukseli, prawda, jako wielkiego Polako-Niemca, pana Tuska, to co znaczy Tusk tam po kaszubsku to nie będę mówił, prawda, jakie to są ruchanki obrzydliwe, pies, zwykły kundel. Ale fajnie, jestem cesarzem Europy, zrobili ze mnie cesarza Europy. Pan Donald to jest naprawdę wybitny człowiek, muszę powiedzieć. Ludzkie zero, moralne zero, impotent intelektualny, ale cwaniak pierwszorzędny. Zobaczcie, jaką karierę zrobił. Tak go wypromowali tutaj w swoim czasie, żeby przekonywał Polaków do tego, że niemiecka Bruksela jest kapitalna. Für Deutschland! A teraz pana Mentzena nam tutaj próbują zniszczyć, wielkiego człowieka, o którym Janusz Korwin-Mikke powiedział, że on jest gorszy niż Bierut.
Że takie porządki zrobił w tej partii, ogłosił się cesarzem po prostu w partii, prawda, Konfederacja, promował się na prezydenta, jakiż to by był wspaniały prezydent nasz, ukochany, prawda, Sławuś Mentzen, pulpecik, który tam, jeśli chodzi o interesy, to on potrafi zrobić naprawdę sukces na swojej karierze nie byle jaki, łącznie z tym, że odwrócił się od wszystkich postulatów konfederackich, słuchajcie, dawnych. Wyjście z Unii Europejskiej. Czemu się odwrócili od tego? Przecież Polska nigdy nie będzie niepodległa, jeśli z Unii Europejskiej nie wyjdzie. Nawet ten rzekomy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi to jest sojusz, prawda, który należy traktować, jeśli chodzi o polską rację stanu, jako zdrada. Jesteśmy ścierką Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone sobie nami wytrą, wiecie co. To tam, prawda, zaraz za plecami się to nazywa. Stany Zjednoczone zresztą mają we władzy całą Unię Europejską, bo od dawien dawna Stany Zjednoczone przepychały przez niemiecką Brukselę szereg niekorzystnych ustaw, które miały Europę destabilizować, aby następnie później po objęciu prezydentury przez Donalda Trumpa, który został mianowany prezydentem na życzenie agentury tamtejszej, żeby sobie Trump mógł uczynić kolonię, prawda, z Unii Europejskiej. Sama promocja Zajączkowskiej przez Mentzena do tego Parlamentu Europejskiego jest jednym wielkim absurdem. Zajączkowska, która szczeka tam, jak szczekała kiedyś to, co jej kazali mówić, bo była rzecznikiem, prawda, prasowym Konfederacji, czyli wtedy jeszcze mówiła to, co pan Korwin tam mówił w tamtym czasie, swego czasu. Następnie później, jak wywalili Korwina, to stała się wielką gwiazdą, prawda, szczekaczką Mentzena. Ja ciebie, Sławku, będę broniła tarczą i mieczem, swoją piersią taką wspaniałą i nóżkami wspaniałymi, jak ja będę tutaj szczekać tam, jaka to pani Ursula von der Leyen jest zła, a wybijcie brawo, poloczki śmieszne, poloczki śmieszne tam siedzące. Dziady 50 tysięcy zapłacili wariatce za to, żeby gadała głupoty. O tych sprawach, o których mówi Zajączkowska, to albo ktoś wie, albo słucha jej i bije brawo z racji tego, że ona mówi coś, co jest bezużyteczne. Bo tam plan dotyczący upadku świata został już dawno zaplanowany. My tam nie mamy nic do zrobienia. Nawet gdybyście tam myśleli, że nie wiem, coś się zmieni na tym świecie tutaj, to jesteście w błędzie. Tam nie dojdzie nigdy do żadnego przełomu. Unia Europejska sprzedana, a prawda, Polska wraz z Unią Europejską, a wprowadzili nas tam, a no wybitni nasi przedstawiciele, koleżkowie z Ferajny, prawda, Grzesia Schetynia. Grzesio Schetynia, no wybitny człowiek, też musieliśmy się męczyć jeszcze z takim po prostu pajacem nieudolnym, jak i z Mentzenem. Partyjka systemowa, nieznacząca, malutki, słaby, naprawdę prymitywny człowieczek, który ma w Polsce tyle do powiedzenia, co, prawda, Wałęsa o wolności. Zresztą oni wszyscy w tym systemie, słuchajcie, to jest jedno wielkie takie zaprzaństwo, że samo myślenie o tym, że teraz Mentzen przychodzi i mówi: nie, przed chwilą Monika Olejnik kłamała w TVN na mój temat, dziadek, prawda, mój nie służył w Wehrmachcie, to jest wielkie kłamstwo.
Mój dziadzio służył w Wojsku Polskim, walczył w kampanii wrześniowej po polskiej stronie. A po której miał walczyć? No w Wojsku Polskim, no w kampanii wrześniowej. Mój dziadek był żołnierzem Armii Krajowej. Miał niemieckiego ojca, matkę Polkę i wybrał, że chce być Polakiem. A Sławuś wybrał, że chce być zdradzieckim pulpetem, który już chyba tych genów tego dziadka to w sobie nie ma. No skoro walczył w kampanii wrześniowej, a Sławek walczy tylko o swój interes polityczny, prawda, tak samo jak Bosaczyny i Karyny. One tam już teraz dokonają takiego przełomu naprawdę fantastycznego. Ten, prawda, z AfD, Alternative für Deutschland, Alternatywa dla Niemiec. Słuchajcie, ten Tomasz Froelich, jak się to tam wymawia, już nawet nie wiem. Jego dziadek też walczył. Słuchajcie, w Powstaniu Warszawskim. Ale wybrał Niemcy, widzicie, i powiedział Zajączkowskiej w wywiadzie, bo Zajączkowska jest taka znana i słynna, że w tym, prawda, gorseciku pięknym, który sobie kupiła i w futerku za pieniądze podatnika, oni się spotkali razem i on powiedział, że Niemcy nie zapłacą nigdy reparacji, bo gdyby zapłaciły Niemcy reparacje Polsce za straty z czasów II wojny światowej, to Niemcy przestałyby istnieć. No i co? Widzicie? A nasz Ratzinger, prawda, papież. O, któż to pamięta naszego Józefa Ratzingera, papieża, który zrezygnował zresztą z tej posługi papieskiej, prawda, odszedł, przeszedł na emeryturę i dopiero potem zszedł z tego padołu łez, to on walczył w Wehrmachcie i był papieżem później. Więc generalnie rzecz biorąc, historia nasza może się na nas odbijać. Ja to rozumiem. No, ja nie mam wpływu na to, kim był mój dziadek, czy mój ojciec, to jakby nie ma żadnego znaczenia. Żaden, prawda, czerwono-czarny bandyta nie ma też wpływu na to, co ich tak zwani słynni przodkowie robili w czasach chociażby II wojny światowej. Albo jaką literaturę pisali wspaniałą. Przecież wiadomo, Lacha trzeba tutaj. Ja to wszystko rozumiem, drodzy Państwo. Tylko problem na tym polega, że trzeba się wypierać tego za wszelką cenę, związków z tym, co jest satanistyczne. A on tutaj oczywiście obsmarowali go w TVN-ie i to jest haniebne, no bo ja nie twierdzę, że dziadek Mentzena był w Wehrmachcie. Absolutnie, ale nawet gdyby był, mógł być, nie wiem, PDF-em. To nie oznacza, że ty jesteś PDF-em, prawda? Mógł być, nie wiem, mordercą, mógł robić przeróżne rzeczy, co nie oznacza, że to ma ciebie teraz w świecie identyfikować, bo jest to żałosne. No ale uprawiamy dzisiaj taką postprawdę, w której generalnie rzecz biorąc pan Donald jest wybitnym mężem stanu, który rozdaje karty oczywiście i niszczy Polskę po raz trzeci, gdzie uprawia się także politykę, dziadek w Wehrmachcie. Nasi chłopcy. Niedawna promowana wystawa, która miała sugerować nasi chłopcy, którzy walczyli w mundurach adolficznych. A dlaczego założyli te mundury? No to jest zdradzieckie zachowanie. No trzeba było życie skończyć, a nie tam udawać, że się żyje, zakładając mundur niemiecki, bo mu kazali. No to jak by cię tam, prawda, ukatrupili, no to tyle. Odchodzisz.
W chwale. Ale zakładasz mundur niemiecki, nasi chłopcy i Niemcy następnie mówią, że to Polacy też przykładali rękę do tego, co się działo w czasie II wojny światowej, więc wina Niemiec zostaje zminimalizowana. Więc mamy tego kłamstwa znowu całą masę. I teraz biedny, upodlony Sławuś Mentzen tutaj płacze, bo stał się ofiarą medialnej nagonki na Sławusia Mentzena. Nic z tego nie wyniknie. Zresztą sprawa Polski została już dawno przegrana. I teraz, drodzy Państwo, jeszcze Paulina Matysiakowa nasza, wyrzucona z partii Razem. Ludzie drodzy, ludzie drodzy, jak to się stało? Partia Razem podjęła decyzję o wykluczeniu ze swoich szeregów posłanki Pauliny Matysiak. Decyzja Zarządu Krajowego była jednogłośna i wynikała z dłuższego czasu nieuzgadniania działań i braku współpracy z ugrupowaniem. Posłanka od dawna była postrzegana jako kontrowersyjna postać ze względu na jej indywidualne inicjatywy i współpracę z politykami PiS. I już zabrała Paulina Matysiak głos. Po prostu, co to się dzieje, drodzy Państwo, że ona tutaj miała czelność w ogóle przejawiać takie inicjatywy prywatne, no ludzie, że ona tam za CPK była, że chciała się porozumieć z ludźmi. Ona wcale nie była aż taka głupia w tej partii Razem, bo to wśród tych wszystkich lewaczek tam, bo to musimy traktować jako lewactwo, to jeszcze muszę przyznać, że odrobinę sympatii do niej miałem, drodzy Państwo. Jej działalność polityczna często niosła ze sobą chęć współpracy z prawicowymi politykami. Widzicie? Współpraca z prawicowymi politykami i to już jest podjęta decyzja o wykluczeniu. Ale jaka to prawica? To ja jeszcze nie wiem. Co było nie do zaakceptowania dla ugrupowania deklarującego się jako racjonalna opozycja zarówno wobec rządu, jak i obozu prawicowego. Kulminacją tego dryfu było nałożenie na Matysiak w 2024 roku nagany i zawieszenia w prawach członka partii, co było bezpośrednią konsekwencją jej działań zbieżnych z interesami i polityką Prawa i Sprawiedliwości. W 2017 roku wstępowałam do Razem, bo wierzyłam, że inna polityka jest możliwa i możliwe jest tworzenie w Polsce lewicy włączającej, a nie hermetycznej. Dziś, w 2025 roku, kiedy z tej partii zostałam wykluczona, wielka tragedia, dalej jestem przekonana, że potrzebujemy lewicy otwartej na różne punkty widzenia i różne środowiska społeczne, a nie takiej, która jest sekciarska, ale ich tutaj zhejtowała. Ja nie wiem, jak oni to przeżyją. Chyba to jest gorsze niż to, co się stało Sławeczkowi naszemu Mentzenowi. Polityczka, nawet tu jest napisane polityczka. Podkreśliła jednak, że jej merytoryczna praca w sejmowym i wspieraniem dużych inwestycji jak CPK wcale się nie kończy. Zapowiedziała, że będzie kontynuować swoje działania jako posłanka niezrzeszona, mając pewność, że z Kutna jej nie wyrzucą. Na koniec podziękowała za liczne głosy wsparcia. Ludzie drodzy, walcz tam o naszą Polskę, Paulinko Matysiakowo. Walcz, naprawdę masz nazwisko wspaniałe, takie Matysiak, to jest takie piastowskie, nie tam Schetynio, nie tam Mentzen, nie piastowskie nazwisko. Ty jesteś Paulina, prawda, wspaniała tutaj.
Walcz o Polskę, może coś zrobisz, no bo generalnie rzecz biorąc już i tak niewiele można zrobić, ale można się zlitować nad naszą wspaniałą Pauliną Matysiakową. Lewaczką, która była przeciwko lewakom. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie. Hej!